Zdziwiony świat, świat zwykłych spraw, niezwykła noc, jasność z nieba płynie, światłem Jego imię, co stanie się? Bóg jeden wie. W tę jedną noc ciepłem sny ogrzeje, światu da nadzieję. Kolenda brzmi, aż w samym niebie słyszą ją anieli dziś. Opowie ci o tym, co stało się, gdy wszystko wokół śpi. W tę jedną noc przygarnij dziś do serca i ukołysz, bo świąteczny czas, niewinny uśmiech dziecka w tę jedną noc, zbawienia głos, miłość, co rodzi się. Nikt nie wie z nas, która z tych gwiazd prowadzi tam, gdzie ta mała miłość z tak ogromną siłą, co zniszczy w nas najtwardszy głaz. Nadzieję da. Jutra lepsze chwile, smutek, co przeminie. Kolenda brzmi, aż w samym niebie słyszą ją anieli dziś. Opowie ci o tym, co stało się, gdy wszystko wokół śpi. W tę jedną noc przygarnij dziś do serca i ukołysz, bo świąteczny czas, niewinny Uśmiech dziecka w tę jedną noc, zbawienia głos w tę jedną noc, zbawienia głos. Miłość, co rodzi się. Mm. Ha. Miłość, co rodzi się.